O istnieniu tej największej atrakcji i symbolu Paryża zdecydował minister handlu odpowiedzialny za organizację Światowej Wystawy zaplanowanej na 1889 rok. Kiedy 130 lat temu zaczęto budować wieżę Eiffla, protestowali francuscy artyści. Tu mierzono wysoko. Dziś 324 metry w górę, 81 pięter. Wieża spłaciła się w ciągu kilku miesięcy. To miejsce odwiedziło już ponad 200 milionów ludzi. Łódź powinna mieć swoją wieżę wyjątkowości, sięgającą na wyżyny kultury, sztuki ruchomego obrazu, obrazu filmowego wkomponowanego w przestrzeń miasta. W Łodzi miejsce Gustawa Eiffla powinien zająć Frank Gehry, prawdziwie światowy twórca i mistrz architektury, którego łączą związki rodzinne właśnie z Łodzią. Łódzka wieża wyjątkowości skupiać będzie uwagę świata na tym, co w Łodzi jedyne i niepowtarzalne, na wyjątkowej architekturze poprzemysłowej, splecionej ze sztuką nowoczesnego obrazu, ruchomego obrazu. Łódzka wieża wyjątkowości pozwoli najszybciej wejść na drogę odkrywania bogactwa Łodzi. Andrzej Wajda, honorowy obywatel Łodzi, absolwent łódzkiej filmówki, długo na tę drogę wchodził. Dzieło Franka Gehry'ego skupi światowe światło na Łodzi. Za tą wyjątkowością przyjdą inwestorzy, turyści, dumni łodzianie. W 2007 roku światowa firma doradcza PwC, sporządzając swój pierwszy raport na temat polskich metropolii, wskazała jako przykład i inspirację dla Łodzi właśnie Bilbao. To w Bilbao 10 lat wcześniej, w 1997 roku, otwarto Muzeum Guggenheima, czyli Muzeum Sztuki Współczesnej według projektu Franka Gehry'ego. Budynek wart wtedy ponad 100 milionów dolarów spłacił się w ciągu jednego roku, rocznie przyciągając milion osób odwiedzających. Bilbao stało się dla Łodzi przykładem i inspiracją nie ze względu na proste naśladownictwo, powtórzenie tak zwanego efektu Bilbao, lecz w związku z kompleksowym podejściem do rewitalizacji, z własnym pomysłem na budowanie atrakcyjności miejsca. Współpraca z gwiazdami światowej architektury jest jednym z elementów tworzenia tej atrakcyjności. Na drogę Bilbao od upadającego ciężkiego przemysłu do wiedzy i usług zwracał uwagę świata nie tylko Frank Gehry.
Także Norman Foster, projektując stację metra. Tak, to ten sam, który stworzył szklaną kopułę nad Reichstagiem w Berlinie. Także Federico Soriano, projektując to centrum konferencyjne i salę koncertową. Także Santiago Calatrava, projektując rozbudowę lotniska. Władze Bilbao wskazują dobitnie, bez wizjonerskiej decyzji, odważnych zmian i pomysłów nie ma sukcesu. Najważniejszy jest interes publiczny, a nie prywatne biznesy deweloperów. Trzeba ich zapraszać, stawiając wymagania. Współpraca między władzami oraz z mieszkańcami zaowocowała społecznym zaangażowaniem i aspiracjami przekształcenia miasta w miejsce, gdzie życie spotyka się ze sztuką, gdzie kultura nie jest już tylko kosztem, ale inwestycją, która ma się zwrócić. Efekt inwestycji w kulturę to tysiące miejsc pracy, miliony gości, setki milionów euro wpływających do kasy miasta. 77 obiektów takich jak hotele, przedsiębiorstwa o charakterze kulturalnym, sportowym, rekreacyjnym, projektowym. To także biurowce, takie jak ten, tuż obok muzeum, 40-piętrowy, powstały w 2011 roku. Największa ceglana budowla w Europie, opalana węglem elektrownia Battersea w Londynie, powstała w dwóch etapach, podobnie jak elektrownia w Łodzi, określana od drugiej połowy XX wieku jako EC1. Tyle, że pierwsza część elektrowni Battersea, blok A, oddany został w 1939 roku, a wschodnia część EC1 narodziła się w 1907 roku. Druga część elektrowni Battersea, blok B, pojawia się w latach 1953-55, a druga część EC1, zachodnia, pojawia się w latach 1929-30. Battersea wyłączono z użytkowania także w dwóch etapach. Pierwsza, najstarsza część wyłączona została już w 1975 roku. Młodsza część w 1983 roku. EC1 wyłączono z użytkowania na początku XXI wieku. Można przyjąć, że w 2001 roku. Próby nadania nowego życia obiektowi Battersea i jego otoczeniu to historia 30 lat. Ostatecznie początek wielkiej przebudowy to 2012 rok.
Do rewitalizacji obszaru Battersea zaangażowano oczywiście gigantów światowej architektury Franka Gehry'ego, Normana Fostera. Tak działaliśmy również w Łodzi, tyle że 5 lat wcześniej. Wykonawcą rewitalizacji Battersea jest firma Skanska. Tak, to dokładnie ta sama, która realizowała rewitalizację EC1 Wschód. To na Battersea Power Station skupia się dziś uwaga pasjonatów architektury i designu z całego świata. Wysoka atrakcyjność po prostu się opłaca. Budowa trwa, a toczy się życie. Wszyscy są uczestnikami tej wspaniałej inwestycji. Ta przestrzeń pozwala na wielką różnorodność i kontrast. Zabytkowa elektrownia, łagodne budynki Normana Fostera i tańczące budynki Franka Gehry'ego. Wszystko to określane jako bulwar elektryczny, a więc coś, co daje duże napięcie i jednocześnie bardzo przyciąga wszystkich uczestników. Ten kontrast jest założeniem tych wielkich artystów. Wspaniała architektura, sąsiadująca ze sobą, funkcja mieszkaniowa, funkcja konferencyjna, handlowa, także i zieleń otaczająca na dachach, tu w kawiarniach. To wszystko ma wciągać tysiące ludzi. Tak powinno być również w Łodzi. Paryż, Bilbao, Londyn mają swoją siłę przyciągania świata, biznesu, gości. Są atrakcyjnym miejscem zamieszkania, bo oferują własną wyjątkowość, wyjątkową atrakcyjność. Łódź od 2005 roku przygotowała rewitalizację obszarową z udziałem zespołu naukowców pod kierunkiem profesora Krzysztofa Pawłowskiego. Na tym klepisku już od 2012 roku powinna istnieć łódzka wieża Eiffla, czyli centrum festiwalowo-kongresowe według projektu Franka Gehry'ego. Obraz filmowy wtopiony w przestrzeń miasta to jeden z trzech kulturalnych filarów projektu Nowego Centrum Łodzi. Projektu, który zaczynałem ze światowymi twórcami już w 2005 roku.
I have roots here in Poland, and they make me very emotional. My grandparents lived here, and my mother was born here in Łódź.
Łodzi będziemy mogli mówić, gdzie jest taki budynek dynamiczny, dynamicznych brył, prawie że ruchomy, zarówno jeśli chodzi o obraz, jak i także energię, która z niej, z tego projektu będzie wręcz wytryskać. EC1, czyli rewitalizacja najstarszej łódzkiej elektrowni z 1907 roku, to kolejny filar, który miał także przyciągać studiem Davida Lyncha. Studia nie ma. Na szczęście projekt i obiekt ocalał. Specjalna strefa sztuki to trzeci filar poświęcony sztuce nowoczesnej, awangardowej. Tam się miała znajdować. Nie ma. Pozostała tylko dokumentacja. Nowego podziemnego dworca wraz z tunelem także by nie było. Chciano tę budowę zatrzymać w 2011 roku. Nowe władze Łodzi chciały unieważnić przetarg ogłoszony w 2009 roku. Na szczęście ocalał dzięki spółkom kolejowym, z którymi podpisywałem porozumienie w 2007 roku. Niestety jest tu bardzo pusto, bo nie ma tych atrakcji, które miały przyciągać ludzi. Tych kulturalnych na zewnątrz i tych komercyjnych wewnątrz. Bo przecież nad dworcem miała być cała galeria, podobnie jak na dworcu głównym w Berlinie, oddanym w 2006 roku. Przed 2010 rokiem przesądziliśmy o budowie lotniska. Przed 2010 rokiem przesądziliśmy o budowie łódzkiego ringu autostradowego. Dzięki temu przesądziliśmy o logistycznych atutach miasta, przyciągających także firmy obsługi biznesu. Jednak New York Times dostrzegł Łódź nie dzięki komunikacji, która jest pierwszym krokiem, by do Łodzi przyjechać, ale dzięki projektom światowych architektów, jak Frank Gehry, Rob Krier, Daniel Libeskind oraz dzięki twórcom obrazu filmowego, którzy dla Łodzi chcą tworzyć i tu przyciągać wielki kapitał.
To ich dzieła mają powodować, że ludzie nie przejadą przez Łódź, ale tu się zatrzymają lub nawet zostaną. Tak miała wyglądać symboliczna brama miasta według projektu Daniela Libeskinda. Tak jest. Zwykłe biurowce. Nie ma prawdziwej bramy miasta, nie ma specjalnej strefy sztuki, nie ma centrum festiwalowego Franka Gehry'ego. Łódź byłaby europejską stolicą kultury, miałaby prawo organizacji prawdziwej wystawy Expo, gdyby te atrakcyjne obiekty były. Rządy chciały je finansować, łodzianie ich chcą, czego dowodzi zaangażowanie w światowe projekty. Chcą wielcy twórcy i wielki kapitał. Na pytanie, dlaczego od 2010 roku władze Łodzi tego nie chcą, odpowiadają władze Bilbao. Władze Bilbao wskazują dobitnie, bez wizjonerskich decyzji, odważnych zmian i pomysłów nie ma sukcesu. Najważniejszy jest interes publiczny, a nie prywatne biznesy deweloperów. Trzeba ich zapraszać, stawiając wymagania. Jest ostatnia szansa, by wybudować łódzkie Centrum Festiwalowe Franka Gehry'ego. I to będzie światowa kariera Łodzi i Polski. Trzeba tylko ochronić te działki, przekazać je państwu i samorządowi województwa, stworzyć montaż finansowy kapitału publicznego i prywatnego i budować. Budować wspaniałą przyszłość.